Jaki jest najgorszy film o wyścigach? Próbując wybrać najlepszy, można by jeszcze mieć jakieś wątpliwości, jednak na drugim końcu skali wybór jest oczywisty. Driven z 2001 roku z Sylwestrem Stallonem w roli głównej. Dziś będzie więc kilka słów na temat tej smutnej produkcji, która miała być piękna, ale niestety wyszło jak zawsze. Co ciekawe, film pierwotnie miał być o Formule 1, jednak jak pokazuje historia, na szczęście nie był. Całe zamieszanie rozpoczęło się podczas Grand Prix Włoch w 1997 roku. Na torze Monza zwołano specjalną konferencję prasową, na której pojawili się Bernie Ecclestone, czyli ówczesny szef szefów Formuły 1 oraz Rambo, znaczy się Sylvester Stallone. Niski oraz Szeroki zapowiedzieli stworzenie filmu o Formule 1. Plan był taki, że gwiazda z Hollywood wjeżdża na pełnej, robi ujęcia podczas weekendów Grand Prix, a później fani szturmują kino, a kasa leje się strumieniami. Ecclestone zajarał się projektem jak Rzym za Nerona, ponieważ liczył, że film pomoże w promocji sportu za oceanem, a tym samym umożliwi mu powrót Formuły 1 do Stanów Zjednoczonych. Niestety to jest ten moment, w którym losy tego projektu bardzo mocno zaczynają przypominać losy naszej reprezentacji Polski w piłkę nożną podczas wielkich turniejów. Miało być pięknie, wyszło jak zawsze. Rambo co prawda jeździł na wyścigi i uczył się tego świata, jednak miał trzy problemy. Po pierwsze, obsuwę już na etapie przygotowania scenariusza, bo mówi się, że jego wersji było aż 25. Po drugie, zespoły w tamtych czasach były niezbyt chętne do dzielenia się sekretami, więc nie chcieli wpuszczać filmowców do garaży i zapewnić im takiego dostępu do sportu, jakiego by oczekiwali. A po trzecie, ta wspomniana chwilę wcześniej obsuwa sprawiała, że Bernie tracił zainteresowanie projektem. Zwłaszcza że w międzyczasie był w stanie samodzielnie, bez pomocy żadnego filmu i Hollywood, dogadać się z władzami toru Indianapolis i przywrócić formułę Stanom Zjednoczonym. Rambo jak to Rambo nie poddał się jednak i zabrał swój hollywoodzki cyrk z powrotem do Stanów Zjednoczonych. Dogadał się z włodarzami serii CART. Mocno upraszczając, bo tam był ogólnie bardzo duży burdel w latach 90., jeśli idzie o wyścigi. Na dzisiejsze to będzie IndyCar, czyli najmocniejsza seria bolidów jednomiejscowych w Ameryce Północnej. Tak więc film ostatecznie powstał i nawet był kręcony podczas weekendów wyścigowych. Szkoda jednak, że większość ekipy produkcyjnej zapomniała o tym, żeby wykonać swoją robotę dobrze. Bo widzicie, te 60 błędów, o których wspominam w tytule, to nie jest największy problem tego filmu i to nie jest tylko ujadanie wyścigowych nerdów. Zresztą, gdybym policzył te, które powtarzają się wielokrotnie, jak na przykład redukcja biegu na prostej znana z Szybkich i Wściekłych, to byłoby ich jeszcze więcej. Problem jest jednak taki, że w tym filmie nie działa praktycznie nic i jest on typowym przedstawicielem gatunku mam fajny motyw przewodni, który powinien obronić się sam, więc całą resztę sztuki filmowej mogę odwalić w kiblu na kolanie. Scenariusz z motywem przewodnim od zera do bohatera, z momentem tuż przed końcem, w którym wszystko wydaje się być już stracone, to w końcu klasyka kina lat 90.
Aczkolwiek scenarzyści nawet nie spróbowali się pokusić o cokolwiek ponad schemat, który się wówczas sprzedawał. Brakuje jakiegokolwiek sensownego wprowadzenia i przedstawienia widzowi powodów, dla których miałby się przejąć zarówno wydarzeniami, jak i postaciami na ekranie. Bohaterowie zresztą nie są ani jak cebula, ani też jak ogry i mają tylko jedną warstwę emocjonalną.
Ogry są jak cebula.
Śmierdzą?
Tak.
Jest blondyneczka, atencjuszka, egoistyczny menadżer skurwiel, despotyczny szef i nawet była żona, która za każdym razem na ekranie pojawia się tylko i wyłącznie w trybie zimnej suki. No i jest też główny bohater, który przez cały film jest jak zagubione dziecko we mgle, a jego jedyny rozwój polega na tym, że wygrywa i zaczyna zachowywać się tak jak postać Stallona, która przez większość czasu jest jak zagubione dziecko we mgle, tylko starsze. Jedyne, czego w sumie nie mógłbym się czepiać, to ujęcia, które są po prostu normalne. Aczkolwiek dałoby się wymieniać i wymieniać, bo to jest po prostu słaby film. A ocena na zgniłych pomidorach na poziomie 14% od krytyków i 33% od widzów to jest dokładnie to, na co ten film zasługuje. Dlatego też, jeśli ktoś nie widział, to niech się nie kłopota, bo znacznie lepszą rozrywką będzie granie w bierki makaronem, 28 seans Sharkando albo maraton wielkiej gry. Jeżeli jednak ktoś miał przyjemność spotkać się z wyścigowym Rockim, to niech da znać w komentarzach, czy ocenia ten film tak negatywnie jak ja i tak negatywnie jak większość świata. Tymczasem lista błędów, czyli festiwal tego, jak bardzo można olewać materiał źródłowy. Pierwszy błąd dostajemy w pierwszym kadrze filmu, a konkretnie w planszy otwierającej. CART w tamtym czasie na pewno nie osiągało 900 milionów widzów. Takie wartości w wyścigach to działka Formuły 1, a i tak wyrażają one oglądalność na przestrzeni całego sezonu, a nie liczbę unikalnych widzów. Poza tym oglądalność CART w Stanach dobijała do maksymalnie 8 milionów osób na najlepszych wyścigach, więc liczba, która powinna widnieć na planszy, to nie więcej niż 160 milionów. Żadna seria wywodząca się z Ameryki nie ma rangi Mistrzostw Świata. Taką rangę nadaje Międzynarodowa Federacja Samochodowa, jeżeli idzie o bolidy, mają tylko Formuła 1. W seriach bez oficjalnej rangi zostaje się po prostu mistrzem danej serii, niezależnie od tego, w ilu krajach się ona ściga. Pierwszy wyścig CART sezonu 2000 nie był ani w Long Beach, ani w Portland, tylko w Miami. Napisy z miejscowościami, w których rozegrano wyścigi, w ogóle są kompletnie na pałę i nie mają żadnego sensu. CART w sezonie 2000 nie ścigało się także w Meksyku, ani we Francji. Postaci grane przez aktorów są fikcyjne, aczkolwiek prawdziwi kierowcy pojawiają się w filmie niestety przede wszystkim jako tło albo przebitki. Warto nadmienić, że malowania samochodów i zespoły filmowych kierowców są zgodne ze stanem faktycznym. Po prostu film w ogóle nie wspomina o zawodnikach, którzy wówczas jeździli tymi samochodami. Tutaj hollywoodzki klasyk, redukcja biegu przed wyprzedzaniem na prostej, na owalu. Po co na monitorach na stanowisku ekipy mapy różnych torów? Torów, na którym aktualnie się ścigają, owszem, ale innych? Czemu oni jadąc po prostej mają skręconą kierownicę w lewo? Oprogramowanie wizualizujące telemetrię i wyciągające z niej samodzielne wnioski w 2000 roku Nawet teraz nie ma takich cudów i dane z jazdy kierowca zazwyczaj analizuje ze swoim inżynierem. Postać grana przez Stallone zastępuje niejakiego Memo Moreno, który również jest postacią fikcyjną. W sezonie 2000 w stawce mieliśmy Roberto Moreno, ale po pierwsze nie miał on ksywki Memo, a po drugie jeździł w innym zespole. W 1997 roku w Detroit nie było żadnej poważnej kraksy. Negocjacje o naturze współpracy kierowcy z zespołem toczyłyby się przed wyścigiem, zanim kierowca dojedzie na tor, a nie już na miejscu w trakcie weekendu. Gdy Stallone wyjeżdża zrobić trik z monetami, to ma cały tor dla siebie. Wysoce mało prawdopodobne, bo kiedy w czwartek lub w piątek rozpocznie się już weekend wyścigowy, to odbywa się on według ustalonego harmonogramu i praktycznie nie ma opcji, żeby jeden zespół miał tor tylko dla siebie. W niższych seriach wyścigowych w czwartki często odbywają się treningi poza oficjalnym harmonogramem, ale zawsze grupowe i również nie jeździ się samemu. W tej scenie ujęcia na ekranach na stanowisku ekipy są nierealistyczne, ponieważ wyścigów nie pokazuje się w ten sposób. Sama scena z monetami nie ma większego sensu. Po pierwsze, nie da się polecieć bokiem i nie stracić czasu okrążenia, jak sugeruje to film. Po drugie, monety po rzuceniu toczą się, więc kierowca nie ma fizycznej możliwości, żeby wiedzieć, gdzie dokładnie leżą. Jako ciekawostkę dodam, że scena jest inspirowana rzekomą historią, w której Juan Manuel Fangio, pięciokrotny mistrz świata Formuły 1, który ścigał się głównie w latach 50., kładł kartkę papieru na wierzchołku zakrętu, który potem podczas kolejnych okrążeń przecinał coraz mocniej i mocniej, aż z kartki zostawał tylko wąski pasek. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że to Stallone wspominał o tej historii i nie potwierdza jej żaden wyścigowy ekspert. No i na koniec wisienka, menadżer zawodnika wchodzący w pomiędzy zupełnie normalną relację kierowców, pokazujących, że to on jest tu ważny i będzie pełnił rolę pełnomocnika. Kompletnie nierealne, zwłaszcza że koledzy zespołowi w pewnym stopniu muszą ze sobą współpracować, nawet jeśli się nie znoszą. W ogóle film w żadnym momencie nie pokazuje harmonogramu weekendu wyścigowego. Pojawia się informacja, że są na torze na parę dni przed, coś tam jeżdżą, coś tam trenują, a potem od razu wyścig, bez żadnej struktury, bez żadnych kwalifikacji. Gdy filmowy Jimmy Bly siedzi przed komputerem, to w tej jego apce znowu przewijają się mapki z torami, pośród których jest niemiecki Nürburgring, na którym amerykańskie serie nigdy się nie ścigały. Na torze w Toronto kierowcy przejechali w tamtym roku 112, a nie 110 okrążeń. Komentator wyścigowy by się nie bawił w zaokrąglenia, bo dobrze wie, że w tym sporcie każde jedno okrążenie może być istotne. Chwilę przed spotkaniem postaci Stallone ze swoją byłą żoną widzieliśmy kierowców na paradzie i bolidy na prostej startowej, a zaraz potem pod trybuną jest i kierowca, i bolid jakiejś ekipy. W rzeczywistości na tym etapie przed wyścigiem kierowca nie przemieszczałby się tak daleko i nie załatwiałby swoich prywatnych spraw tuż przed rozpoczęciem rywalizacji. Kierowca, którego zastąpił Stallone tuż przed wyścigiem, chodzi w takim samym kombinezonie. W rzeczywistości to się nie zdarza, bo kierowcy rezerwowi zespołu nie mogą zamienić etatowego zawodnika tuż przed wyścigiem. Muszą to zrobić na wcześniejszym etapie weekendu, więc chodzenie w kombinezonie jest w tym momencie bez sensu. Ta kraksa. Dlaczego ten bolid podbił od tyłu? Sytuacja, w której dwie osoby kłócą się przez radio, jak powinien jechać kierowca, jest nierealna. Taktyka na wyścig jest ustalana przed startem i zespół próbuje ją realizować, wprowadzając modyfikacje zależnie od bieżącej sytuacji na torze. Ale to ekipa ustala, co robić dalej i przekazuje kierowcy spójne komunikaty. Poza tym wątpliwym jest, żeby menadżer kierowcy dostał możliwość komunikowania się z nim w trakcie wyścigu. Słuchania radio owszem, Komunikowania się na pewno nie. Sytuacja ze ściągnięciem jednego zawodnika na pit stop, żeby stracił okrążenie i pomógł obronić się temu drugiemu, jest nierealna. Nawet jeżeli wówczas w CART były bardzo liberalne zasady sędziowania, to prasa nie zostawiłaby na zespole suchej nitki, a w obecnych czasach za coś takiego kara byłaby skrajna. Na koniec wyścigu w Toronto oczywiście fotofinish, w którym bolidy na ostatniej prostej kilkukrotnie zmieniają dystans między sobą. Nazwa wyścigu w Japonii jest błędna, ale tutaj temat mógł się rozbić o licencjonowanie nazw i marek. W ogóle kolejność wyścigów w kalendarzu jest bardzo niezgodna ze stanem faktycznym. Te zbliżenia w lusterkach są mocne. Filmowców zdecydowanie poniosła fantazja. Kierowcy podczas wyprzedzania zdecydowanie nie jeżdżą od prawej do lewej, tylko wyczekują na odpowiedni moment do ataku. Scena pościgu przez miasto. Z tym jest tak wiele rzeczy źle, że nie wiem, od czego zacząć. Po pierwsze primo, kierowca, który dostał się do czołowej serii, nawet jeśli jest bardzo młody, nie powinien mieć tak słabej psychy, żeby wpadać na pomysł kradzieży wyścigowego bolidu na gali, żeby rzucić się na wariacką jazdę przez miasto. Większość bolidów nie ma rozrusznika i do ich odpalenia potrzeba zewnętrznego sprzętu, więc taka sytuacja jest technicznie niemożliwa. Jazda bez kasku jakkolwiek szybko jest nierealna, bo pęd powietrza sprawiłby, że nie dałoby się utrzymać otwartych oczu. Bolidy wyścigowe są głośne, ale nie przesadzajmy z tym pękającym szkłem na przystanku. I jeszcze panowie sobie rozmawiają podczas jazdy z prędkością około 300 km na godzinę. Film podaje, że za całą akcję ekipa dostała 25 tysięcy dolarów kary. Coś mi mówi, że gdyby to się wydarzyło w rzeczywistości, to kary od serii byłyby znacznie większe, a policja mogłaby chcieć jeszcze dorzucić coś od siebie. Jest też rzecz, którą dorzucić od siebie możecie wy. Subskrypcję dla tego kanału, jeżeli podoba Wam się ten materiał. Wracając, przed wyścigiem w Niemczech Stallone zostaje odstawiony na boczny tor i wraca kierowca, którego zastępował. Dzień przed wyścigiem. Coś takiego by się nie zdarzyło, bo jeżeli są zmiany w składzie kierowców, to zazwyczaj przed weekendem, żeby nowy zawodnik mógł wziąć udział w treningach oraz kwalifikacjach. Zdecydowana większość, jeśli nie wszystkie serie, nie pozwalają zresztą na start kierowcy w wyścigu, jeśli nie brał on udziału w kwalifikacjach, nawet jeśli ktoś zwalnia miejsce z powodu wypadku. Wyścigu w Niemczech również nie było w kalendarzu CART na sezon 2000. Ujęcia z tego wyścigu były kręcone na różnych torach, a nawet na zamkniętej autostradzie. Pewnie filmowcy nie pchali się na wycieczkę do Niemiec, zwłaszcza że nie było tam dedykowanego toru. Jeszcze, bo Lausitzring, na którym ostatecznie pojawiło się CART, otwarto właśnie w tym roku, w którym film miał swoją premierę. Stelaż samochodu w scenie pierwszej kraksy zdradza, że to replika. Bolidy CART były wtedy z aluminium, włókna węglowego i kevlaru, więc bez nosa nie wyglądały w ten sposób. Kiedy pokazywane jest wyprzedzanie filmowego Memo Moreno, rzekomo na Andretti Team, to tak naprawdę jest to ujęcie wyprzedzania tego rzeczywistego Roberto Moreno. Potem mamy kolejną kłótnię przez radio, w której tym razem udział bierze dziewczyna kierowcy. Na pewno nie. Wysoce wątpliwym jest, że kierowca zawróciłby na torze, aby pomóc rywalowi, bo robiąc to w taki sposób jak w filmie, naraża innych na poważne wypadki, więc gdyby miało do tego dojść, to profesjonalista najpierw by zjechał na pobocze, a potem ewentualnie by zawracał już poza linią wyścigową. Zespół też raczej nie nakaże swojemu kierowcy przerwania wyścigu i pomocy innemu kierowcy, od tego są służby porządkowe. Akcje, w których zawodnicy pomagali sobie podczas wypadków, były własną inicjatywą kierowców. Samochód filmowego Memo Moreno już raz wybuchł w trakcie tej kraksy, więc skąd jeszcze jest w nim paliwo, żeby wylewało się do jeziora i potem wybuchło po raz kolejny. I oczywiście wszyscy główni bohaterowie są na miejscu kraksy, zanim służby zdążyły pozbierać poszkodowanych. Menadżer zmieniający obóz w trakcie sezonu, nawet jeśli dopuścimy możliwość, że bracia byli dogadani na gębę bez papierów, to raczej Niemiec, będąc mistrzem, powinien mieć własnego menadżera i dość pozycji negocjacyjnej, żeby żaden inny menadżer nie był mu potrzebny. Wyścig w Detroit określany jest jako World Championship Race, znaczy się co, jeden rozstrzyga wszystko, w żadnej serii nie ma wyścigów decydujących o wszystkim i obecnie tylko w kartingu zdarzały się tego typu sytuacje, żeby w jeden weekend rozstrzygano kwestię mistrzostwa. Ach, no i oczywiście kolejne problemy z kalendarzem, bo w sezonie 2000 CART nie kończyło rywalizacji w Detroit. Przez cały film nie dostajemy żadnej informacji o pozycji bohaterów w klasyfikacji. Mówi się, że wygrywają wyścigi, ale nie ma ani pół słowa o punktach czy przebiegu sezonu. Dopiero na końcu pojawia się info o 4 punktach przewagi. Montaż tego wyścigu jest tak zły, że aż dobry. Przemieszane są ujęcia z kilku bardzo różnych torów, więc są migawki z obiektów stałych, ulicznych, owalnych, a nawet z autostrady, podczas gdy prawdziwe Detroit było uliczne. W scenie z kraksami 4 wypadki zalicza auto sponsorowane przez Pioneera, podczas gdy w stawce było tylko jedno takie. W wyścigach kierowcy komunikują się przez radio z zespołem, nigdy między sobą. W montażu zmienia się też konfiguracja aerobolidów. Podczas jednego wyścigu pojawiają się bolidy w wersji na tory drogowe oraz na owale. Potem dostajemy jeszcze jedną kraksę, w której bolid wypada na prostej bez powodu, a przy okazji po raz piąty rozwala się auto Pioneera. Kiedy Stallone pod koniec wyścigu zaczyna nucić, to jego zespół od razu to słyszy. Komunikacja przez radio wymaga naciśnięcia guzika na kierownicy. Dopiero wtedy zespół słyszy, co do powiedzenia ma kierowca. Więc dopóki Stallone nie wcisnąłby guzika, to nikt by nie słyszał, że nuci. Utrzymanie się z urwanym zawieszeniem przez więcej niż jeden zakręt przed rywalem jest nierealne. Strata czasowa związana z niesprawnym autem jest zbyt duża, żeby w ogóle mówić o jakiejkolwiek walce z kimkolwiek. Potem jak Stallone wpada w poślizg i zaczyna się kręcić tuż za liderami, mamy ujęcie, jak główny bohater przejeżdża przez zakręt, a potem zmierza w stronę linii mety, a Stallone wciąż jest za nimi. Dał radę przejechać ten zakręt, kręcąc się wokół własnej osi i nic a nic nie stracił do liderów. Tak więc jak widać, Hollywood wjechało na pełnej i chyba nawet nie próbowało pokazać wyścigów takimi, jakimi są. To bezsprzeczny rekord w historii tego typu analiz i mam nadzieję, że nigdy nie zostanie pobity. Zresztą filmy o czymkolwiek nie powinny mieć aż tylu nieścisłości ze stanem faktycznym. Gdybyście chcieli wiedzieć, jak zapowiada się nadchodzący film o Formule 1 robiony przez ludzi od Top Gun Maverick i Lewisa Hamiltona, to tutaj zostawiam Wam link do analizy zwiastunu.